Ten czas, który nas tak prowadzi przez różnego rodzaju doświadczenia ujęte w zdjęciach, które sobie robimy. Nie muszą być to zdjęcia fizyczne ani elektroniczne. To są zdjęcia scen, które mamy w swojej pamięci. I to jest ciekawe, że możemy każdą sytuację z przeszłości naszej, w miarę naszej pamięci oczywiście, przywołać wibracyjnie do swojego tu i teraz. Tak naprawdę jest tylko to tu i teraz, które widzi coś z tej pozycji tu i teraz, coś, co jest rozciągnięte w tym czymś, co nazywamy czas. Ciekawe jest to, że coś, co wydarzyło się w przeszłości, jakoś zapisało się w naszej pamięci i tak mocno to przeżyliśmy, możemy to przeżycie, to doświadczenie wibracyjnie przywołać do tu i teraz. Jakby spojrzenie na czas, cokolwiek to znaczy, jest rodzajem takiej biblioteki wibracyjnej. Przez te wszystkie doświadczenia z przeszłości my, można powiedzieć, odkrywaliśmy różnego rodzaju zakresy wibracyjne poprzez doświadczenia, poprzez różnego rodzaju no, sytuacje bardziej lub mniej przyjemne, a nawet bardzo nieprzyjemne, ale odkrywaliśmy pewne wibracje. I to jest tak, że spojrzenie z tego tu i teraz oznacza dla mnie między innymi to, że ta mądrość płynąca z tych wszystkich doświadczeń daje mi zdolność przywoływania różnych wibracji. A przez kontrast rozpoznanie pogłębia moją umiejętność wybierania tych odsłon, które z głębi siebie pragnę przejawiać się. Czasami jest tak, że my, patrząc w przeszłość na jakieś wydarzenie, które, no właśnie, zawsze miało swoją edukacyjną formę. Czy to było mega przyjemne, czy to było mega nieprzyjemne, to zawsze to był nauczyciel dla nas. Ale czasami jest tak, że my e, patrzymy na coś, czy to jest przyjemne, czy nieprzyjemne, coś, co się wydarzyło w przeszłości i z racji tego, że to się wydarzyło, a teraz wibracyjnie nie ma takiej okoliczności, my, my przywołujemy w pamięci to ten stan, czy był przyjemny, czy był nieprzyjemny I nakładamy na to, jakby nie bierzemy z tego mądrości, z tej biblioteki naszych doświadczeń, ale nakładamy na to coś takiego w naszym podejściu, takie przekonanie, które można nazwać taką tęsknotą. I patrzymy na coś, co się wydarzyło, fajne lub niefajne, i tęsknimy za tym. Ja wiem, jak można tęsknić za czymś, co jest niefajne, ale jeżeli rozkminiamy jakiś temat z przeszłości, który był traumatyczny i cały czas do niego wracamy, to tak naprawdę dokarmiamy uwagą ten swój kontakt z tą częścią wibracyjną, która ukształtowała się w przeszłości. I ona naturalnie, bo przecież uwaga e, sprawia, że jest takim, można powiedzieć, fokusem energetycznym, że coś dokarmiamy, jakąś przestrzeń. I naturalne jest to, że to coś rośnie i w jakiś sposób w tym tu i teraz nas determinuje. Zamiast gdzieś tam tak spojrzeć na to, żeby dostrzec tych nauczycieli, wyciągnąć, można powiedzieć, tą wibracyjną mądrość, która rozszerza nas w świadomości różnych kontrastów, by wybierać świadomie na nowo, to my sami siebie gdzieś wkładamy w jakąś wibracyjną przestrzeń z przeszłości, przypominając sobie ją, dając jej, jej uwagę i tęskniąc za nią, czy po prostu cały czas mając sobie e, takie podejście, które jest jakimś takim żalem, takim nieprzebaczeniem, takim stanem, który nas ściska i to zaczyna nas krępować. Widzicie, stan zero, który jest w naszych sercach, który jest w naszym rdzeniu, tak naprawdę spogląda na wszystko jak na bibliotekę. I ten czas tak naprawdę w tym tu i teraz hmm, ma ten sztuczny podział przeszłość, przyszłość, teraźniejszość, ale to wszystko dzieje się w tym dostrzeżeniu, w tym, gdzie kierujemy uwagę w tym tu i teraz. I co jest ciekawe, yy, tam nie ma, można powiedzieć, trzymania się scen, bo w esencji my wiemy, że jest przepływ we wszystkim i jest zmiana największą stałą we wszechświecie. To trzymanie się wynika z tego naszego umysłowego, takiego mentalnego, takiego przywiązania emocjonalnego do pewnych scen. No a potem się rodzi z tego mocny zacisk i wszelkiego rodzaju cierpienie z przywiązania. To jest takie, bym powiedział, w słowach do ujęcia bardzo proste, bo z tego wynika mnóstwo innych ciekawych odsłon, które nas nieraz tak krępują. Ale z tej perspektywy tego naszego rdzenia patrzymy na coś i to wszystko jest, można powiedzieć, w bezczasie. W tym tu i teraz, tym wiecznym teraz jest postrzegane, są te sceny. I im szerszy zakres, im więcej doświadczeń przypomnianych sobie z przeszłości inkarnacyjnej i y, lekkość w spojrzeniu na doświadczenia z naszej przeszłości powoduje piękne, takie lekkie wybieranie świadome siebie w tu i teraz. I to jest po prostu cudowna umiejętność, która pozwala nam w lekkości wybierać, bo widzimy, że scen się nie trzymamy. One mogą nas determinować, jeżeli będziemy za nimi tęsknić i je przywoływać w jakimś, można powiedzieć, zakresie takim, że chcielibyśmy, żeby powtórzyła się i będziemy gonić za podobnym doświadczeniem. Nie. Każde doświadczenie jest nowe, rozszerzające, jest więcej, kiedy otworzymy się i nie patrzymy na daną sytuację przez pryzmat tych zawężonych, doświadczonych już e, wibracji. Otwartości to nowe cały czas chce nas zapraszać do rozszerzania się i pogłębiania tych do różnych doświadczeń, chociaż mogą być one bardzo podobne. No ale teraz jeszcze taką jedną ciekawą rzecz, może jeszcze dwie. <laughs> Wiecie, kiedy spoglądamy z tego swojego rdzenia na to, co się wydarzyło w przeszłości, to ciekawe jest to, że widzimy w tej przeszłości naszej, która się wydarzyła, nasze reakcje na coś, co nas dotknęło, co nas poruszyło, co nas zacisnęło, nasze reakcje, które były takimi przywiązującymi do czegoś, do tej danej sytuacji i zarazem potem determinują nas te reakcje w naszym tak zwanym tu i teraz. Że gdzieś w przeszłości w mojej reakcji na coś zacisnąłem się i ten zacisk cały czas jest we mnie i determinuje mnie w tym moim zachowaniu obecnym.
Więc jak fajnie jest w tej ciszy, zatrzymaniu, w spojrzeniu tym z tego naszego rdzenia, spojrzeć na daną sytuację i zobaczyć tą swoją reakcję zaciskającą, która w tym zacisku została aż do tak długi czas i nas w tym momencie to w jakimś sensie determinuje, wpływa na nasze zachowania. Kiedy zobaczymy to, ale patrzymy na to z poziomu tego naszego punktu zero, zatrzymania, ciszy, rdzenia, uspokojenia, harmonii. I kiedy na to spojrzymy, to my możemy, przywołując tą sytuację z przyszłości, yy, zadać sobie pytanie, jak bym mógł inaczej zareagować? Ta perspektywa z naszego rdzenia powoduje to, że zaczynamy dostrzegać daną sytuację wielowymiarowo, z różnych perspektyw. To jest też oznaka tego, jak bardzo jesteśmy wielowymiarowymi istotami i czasami nie zawężamy się w postrzeganiu czegoś tylko do jednego wymiaru i myślimy, że to jest wszystko. Nagle dostrzegamy sytuację z tej naszej ciszy z innych wymiarów i widzimy, że zacisnęliśmy się z jakiegoś tam powodu. Ale nie było rozluźnienia od razu i ten zacisk został. Rozluźnienie po prostu jest tym elementem, że jest zacisk, rozluźnienie i cały czas jest przepływ. Jeżeli nie ma w tym równowagi, no to pewne zaciski zostają. I kiedy dostrzegamy sytuację na nowo, z innej perspektywy, to odkrywamy, jak moglibyśmy zareagować inaczej, tak żeby być w tym przepływie i było rozluźnienie. To jest niesamowita mądrość, która często objawia się, bardzo często w tym, jak prowadzę pokoje ciemności. Kiedy się wchodzi ten stan swojego rdzenia, swojego jestem, swojej esencji, to to postrzeganie z tej perspektywy jest właśnie takie. I kiedy spoglądamy, dostrzegamy te różne sceny, no to właśnie można zmieniać tak zwaną przeszłość poprzez to, że widzimy, że mogliśmy wybrać inaczej i energetycznie odgrywamy, widząc tą scenę, wyobrażając sobie tą scenę, odgrywamy ją w inny sposób, reagując inaczej. I w ten sposób my, można powiedzieć, energetycznie zmieniamy zapis tego.
Taki zapis, że nagle w tym doświadczeniu, to nie jest tak, że doświadczenie negujemy, odcinamy, uwalniamy. Ono po prostu jest zawsze jakie jest. Jest w sobie naszym nauczycielem. A to nasza reakcja poprzez takie doświadczenie, takie spojrzenie, taki proces zmieniana jest energetycznie w nas w taki sposób, że zaczynamy postrzegać to jak, z tym wydechem, z rozluźnieniem. A zatem idzie to, że my w taki sposób integrujemy, harmonizujemy te wszystkie części siebie, które w różnych doświadczeniach nieraz utknęły. No, temat bardzo szeroki. I widzicie, to jest takie niesamowite, że możemy tak spojrzeć. Ale jeszcze nic nie powiedziałem na temat przyszłości, bo to jest temat też niesamowity, jak my możemy tymi swoimi wyborami, tym swoim rozluźnieniem przywoływać, odkrywać jakości siebie o wiele szerszej perspektywy. To jest tak, że im bardziej zanurzamy się w siebie, im bardziej pozwalamy sobie na przepływ, na to, by wyrażała się nasza istota, nasza boska istność, to tym bardziej przywołujemy siebie z przyszłości. Czyli jakość, która charakteryzuje się o wiele szerszą perspektywą, wyższą perspektywą, głębszą, o wiele bardziej osadzoną w tym, kim jest, w zaufaniu, w miłości, w tym wiem, kim jestem. Im bardziej zanurzamy się w siebie, im bardziej siebie poznajemy, to zaczynamy pozwalać sobie przywoływać to, że nasze wyższe jestestwo, nasza dusza, jakkolwiek to nazwać, zaczyna jeszcze bardziej zamieszkiwać w naszym ciele w tu i teraz i przejawiać się w codzienności. Zaczynamy coraz bardziej patrzeć oczyma, poruszać dłońmi, poruszać ciałem, przejawiać się w doskonałości tego, kim jeszcze bardziej jesteśmy, co odkrywamy. I to jest przywo- przywoływanie siebie z przyszłości. A to jest wibracja, że my magnetycznie zaczynamy tworzyć rzeczywistość z poziomu świadomości o wiele wyższej niż ta, która jest taka zamknięta w tych różnych przekonaniach naszego umysłu. Piękna podróż, prawda? Najlepszego, kochani. Niech ona się przejawia cudownie w takim zaufaniu, mądrości, miłości, mocy naszych serc. Najlepszego, hej.